Mateusz Kaniowski, razem ze mną Mateusz Murański, witam serdecznie.
Siemano Mati, witam, cześć.
Jak tam było z dresikiem? Jakoś spokojnie.
No spokojnie, no, spokojnie.
Wydoroślałeś.
Wiesz, no jak nie mam do kogoś jakiejś y, zatry, no to jest spokojnie, sportowo, nie? Tak jak, tak jak to było w ostatniej walce z Epic Cheat Mealem na Fenie.
Ale przecież on strzelił sierpa twojemu tacie.
Ale to jest show, to była zabawa, stary. Tata to... Wiesz, jednego i drugiego poniosło, no. Generalnie. Jeden i drugi miał nie swój niecny plan.
Mati jeszcze nie widział wywiadu z dresikiem, który zrobiłem na swój kanał, bo tam wręcz poszło takie stwierdzenie, że wręcz poparłeś to, że strzelił twojemu tacie, bo twój tata przegiął pałę. W dużym skrócie.
No to może, słuchaj, może sobie mówić to, na co ma ochotę, tak?
Ale trochę potwierdziłeś to właśnie.
Nie, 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 broń Boże, nie potwierdziłem. Jeden, jed, jednego i drugiego, po, że tak powiem, poniósł te, testosteron, tak mogę to powiedzieć, nie? W ten sposób, nie? Bo jakby game plan był inny i jednego i drugiego pana poniosło i wyszło, wyszło z tego awantura, ale ciosów się tata nie spodziewał w życiu. No ale obśmiał ten cios, bo nie był on silny. No i tyle.
Twój tata jest zadowolony z tego ciosu, bo mówi, że po pierwsze wyśmiał, a po drugie dzięki niemu, dzięki temu ty masz no, taką wiedzę już taktyczną po tym ciosie.
Sprawdził, tak, sprawdził. Nie, no to nie chodzi o wiedzę taktyczną, chodzi o...
Ale cytuję.
No a, okej, to
Twój tata mówi, że dzięki temu no to dużo już wiecie, bardzo, bardzo dużo wiecie.
wiemy, no tak, <laughs> wiemy dużo, wiemy tyle, że yy, <laughs> to tata, tata powiedział, że z całym szacunkiem do Norberta, oczywiście widziałeś, no nie ma żadnej złej krwi, ale kiedyś jak, jak prowadził balety, to by go nawet na bramkę do siebie nie przyjął, no, po takim uderzeniu, <laughs> jaki dostał.
Czyli co, sugeruje, że dresik nie bije mocno.
Ja nie, nie, ja nie chcę nic sugerować, bo może być tak, że jutro, wiesz, dostanę bombę i padnę, a może być tak, że on dostanie bombę i padnie, i, i padnie, co jest ba...
Ale skoro twój tata ustał taką bombę, to ty nie ustoisz.
No właśnie.
Ty masz szczękę po wujku.
No dokładnie. Będzie, będzie mocno, będzie mocno, Mati. Na pewno będzie bardzo mocno.
Czy ty w ogóle przestałeś trenować, czy ty kończysz walkę i następnego dnia jesteś już na treningu?
Nie, właśnie, wiesz co, miałem teraz dłuższą przerwę w trenowaniu. Mm, teraz zaczynam od września nowy serial w Warszawie.
Poczekaj, mamy lipiec. A ty zacząłeś od września już nowy serial.
Yy, ja zapowiedziałem, że zaczynam od września nowy serial w Warszawie, yy, a teraz mamy, a, a, a teraz miałem jeszcze obowiązki gdzieś tam takie różnego rodzaju epizody w serialach i tak dalej, więc miałem, miałem, no miałem mało czasu na trenowanie, nie było mnie we Wrocławiu, byłem w, wiesz, byłem w domu, byłem też na, na planie e, w różnych miejscach. E, od września zaczynam serial, czyli już będę w pełni skupiony jakby na tym, więc jak taki termin gdzieś tam odległy, cztero-pięciomiesięczny będzie wchodził w grę, jeżeli chodzi o walkę, to na pewno, a teraz, no tak jak mówię, no jestem od tak naprawdę miesiąca niecałego we Wrocławiu i tak już cisnę mocno, nie? Wcześniej gdzieś jeszcze byłem na, na obozie takim e, bardziej u, u kuzyna, ale to był taki bardziej obóz, że po prostu ja przyjechałem do, do, do niego trenować, ale no to nie były dwa, dwa treningi dziennie, nie? Tylko takie sobie robi.
Czyli ile zrobiłeś treningów przed tą walką?
No to jest takie sumienne trzy tygodnie ostatnio, to było sumienne, takie po dwa treningi ze swoim głównym trenerem, który mnie prowadził do walki.
Kurczę, to trochę niepo, niepokojące, ponieważ dresik trenował bardzo dużo.
No schudł dużo, nie? Nawet fajnie, spoko. Znaczy ja cały czas trenowałem i, i, na, i, na, i w tej Bydgoszczy, i, ale jeżeli pytasz mnie tak stricte pod dresika, jakby układ, cały gameplan i tak dalej, z trenerem swoim, który mnie prowadził do dwóch ostatnich walk, to są ostatnie trzy tygodnie czasu.
Po trzy razy w tygodniu.
Nie, nie, codziennie po dwa razy.
Dobra, to ja już się jakoś <laughs> zamotałem zupełnie o tej historii, od tych tygodni. Mniejsza, to nie, no to jednak...
Trzy, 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 trzy tygodnie.
Bo byłeś dużym faworytem bookmacherów, ja sam skorzystałem z takiego kursiku na ciebie jeden trzydzieści, no bo tak, przeanalizowałem sobie, że skoro ty masz szczękę po wujku i tańcula nie był w stanie cię ubić, ani twój następny przeciwnik Epic Cheat Meal, a teraz y, masz też, miałeś od samego początku świetną kondycję, a Dresik nie ma tej kondycji, no to chyba nie powinien cię skończyć.
No nie chcę ujmować, to, wiesz, bo można, można wszystko, bo tak jak Tańcula mówił, że może walczyć ze mną trzy rundy, dziesięć rund i piętnaście, piętnaście nocy, to ja już się nauczyłem po tych jego, jego słowach, że nie można za, za wiele mówić, a, a więcej robić. Więc ja jutro pokażę, e, pokażę, myślę, fajną, szybką, dynamiczną walkę, która skończy się bardzo efektownie. Taką mam nadzieję.
W naszym pierwszym wywiadzie w życiu powiedziałeś, że twój tata by cię pokonał bez żadnego problemu. I teraz pytanie, czy po tych wszystkich przygotowaniach, po dwóch walkach w oktagonie, dalej uważasz, że twój tata by cię pokonał?
Czemu ty brniesz ten wątek? No przecież to oczywiście, że tak. Po pierwsze,
Bo właśnie to mnie dziwi cały czas. Myślałem, że może coś się zmieniło.
a zaraz zobaczysz tatę w klatce, to sam się przekonasz, czy by mnie pokonał, czy nie.
To znowu twierdzisz, że twój tata by cię zniszczył w trzydzieści sekund?
No ale to jest w ogóle tak jakby, nie wiem, nie wiem do czego to porównać. No nie ma szans, no to jest mistrz i, i uczeń, no kurde, Mati, no co ty mnie pytasz, no. <laughs>
No, ja wciąż tego nie widziałem, ja wciąż słyszę legendy, ja wciąż nie mogę doczekać, więc cały czas próbuję wykrzesać od ciebie jakieś nowe informacje.
Wiem, już niedługo będziesz miał okazję się, się przekonać z tego, wiesz, że tam panowie, panowie Paweł Jóźwiak z Marcinem Najmanem będą się bili o to, że o to, na jakiej federacji będzie walczył tata, nie?
<laughs> Naprawdę?
No nie czytałeś tego na, na M M A kropka P L?
Yy, wiesz co, akurat gdzieś coś słyszałem, ale twój tata powiedział przed chwilą w wywiadzie u mnie, że nie zawalczy z Najmanem, tylko z kimś innym.
W, w, na Fenie być może, ja nie wiem, ja tam nie znam, wiesz, to, to, to tam tata i, i Bartosz Szuba prowadzą te rozmowy z, pa, z, z Pawłem Jóźwiakiem i, i, i z Najmanem, ale w, ja jeżeli, jeżeli to, to być może Najman się nie zgodził na to i wtedy jest, jest ktoś inny, no ale na pewno właśnie ten termin jesienny będzie tą datą, która pokaże tobie wartość, wartość wojowniczą, jak można to nazwać, mojego taty w klatce, bo wiem, że jesteś bardzo...
Szukam góry, szukam góry, której nie przeskoczyłby tata w oczach Mateusza. Czy twój tata pokonałby Mariusza Pudzianowskiego?
Nie, no nie, nie, w klatce oczywiście, że nie, no nie.
A na ulicy?
Na ulicy się wszystko może zdarzyć, oczywiście, że tak.
O, czyli znaleźliśmy pierwszą górę, bo pierwszy raz słyszę, że tata mógłby nie wygrać.
Mati, ulica to jest ulica, no tam, yy, tam w grę wchodzi wszystko, tak? Palce w oczy, kopy poniżej, poniżej pasa, wsadzanie palców do oczu i tego typu niesportowe zachowania, więc yy, szanse byłyby wyrównane, no to jest chyba normalne.
Twój tata powiedział jeszcze coś takiego, że... Nie, nie twój tata. Dresik powiedział, że jeżeli pokona ciebie, to może od razu bić się z twoim tatą jeden po drugim.
No być może jest tak, tak pewny siebie, że może tak mówić, no tak, tak jak mówię, no nie, nie słowa, a czyny, no.
A jak ty uważasz, że pokonasz Dresika?
Myślę, że, myślę, że pokonam, a myślę, że to nie wyjdzie poza drugą rundę.
Okej. I twój tata powiedział dokładnie to samo o tobie, a teraz twój tata powiedział mi, jak on by pokonał Dresika i co ty o tym sądzisz?
Ja myślę, że to nie, to by nie wyszło poza pierwszą minutę.
Twój tata powiedział dwie minuty, czyli jesteś większym optymistą.
A to to, to, to.
Dobrze. E, powiedz mi, jak bardzo zmieniło się twoje życie, od kiedy zacząłeś walczyć w federacjach freak fightowych?
Wiesz, to zmieniło się o tyle, że no postawiłem bardziej na sport. Znaczy, nie, no jakby zmieniło się, ja wiem, pod kątem rozpoznawalności jest, jest podobnie, bo ta rozpoznawalność, tak, ta rozpoznawalność, e, którą, którą dał mi e, serial, w którym gram od czterech lat, e, wiesz, dał mi taką rozpoznawalność, że już po prostu większej tak, tak naprawdę nie, nie, nie potrzebuję.
Naprawdę?
Wiem, że każdy, który nie ma tej, tego, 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 tej, tej glorii i tego takiego, wiesz, tej rozpoznawalności właśnie, marzy o niej, a jak już ją ma, to tak, wiesz, jak jest jej za dużo, to no, trochę, trochę, wiesz, trochę
No oczywiście. Ale ludzie pozytywnie na ciebie reagują, czy negatywnie?
jeszcze się nie spotkałem z, z żadną negatywną reakcją.
Czyli zawsze jest fajnie.
Tak, tak. Znaczy jedynie na internecie, bo tam sobie mogą, wiesz, wyrzucić wszystko, nie? Tam z, z chipsami w ręku, z, z, z piwkiem zresztą e, chyba znasz to też doskonale z autopsji, nie?
Powiedz mi, ile ty, jeżeli mogę oczywiście o to zapytać, dorobiłeś się na tym właśnie świecie freak fightów przez te kilka miesięcy?
No dżentelmeni nie, nie, nie rozmawiają, nie rozmawiają.
No oczywiście, że nie, ale ktoś że jesteśmy dżentelmenami.
Nie no, Mati, jest, jesteśmy...
Nie, żartuję, ale mniej, czy mniej więcej, bo jestem, właśnie tak sobie zastanawiałem, twoje życie zmieniło się bardzo, w moim przekonaniu diametralnie. Wy z osób, które robiły na przykład w wywiadach po parę tysięcy, nagle robicie największe liczby w polskich freak fightach ze wszystkich i jestem ciekawy, czy, czy to przeszło też na liczby jest związane z pieniędzmi, czy to zostało właśnie w takiej wizji samej audiencji?
Nie, no oczywiście, że to wszystko przekłada się na finanse, no ale w szczegóły wchodzić nie będziemy.
Kurde, mam nadzieję, że powiesz tak, jestem milionerem, oglądajcie mnie.
To nie z tych, ja nie mam takiego charakteru, żeby mówić o takich rzeczach.
Dobrze, dziękuję za wywiad.